Jak grać w szybkie bańki? Układamy karty w pięć stosów. Na każdej karcie jest kolorowy pojemnik z bańkami. Wszystkie karty w danym stosie mają ten sam pojemnik. Z tyłu każdej karty znajduje się zadanie. W jaki sposób gramy? Będziemy odkrywali zadanie, następnie według wzoru będziemy poszukiwali właściwej karty. Na przykład bierzemy kartę z tego stosu. Jest tu zadanie: znajdź najmniejszą bańkę na karcie czerwonej. Czyli na karcie czerwonej znajdujemy najmniejszą bańkę. Najmniejsza bańka to bańka szara, ale to jeszcze nie jest nasze rozwiązanie, ponieważ teraz podążamy tym samym tropem według koloru, który tu znaleźliśmy. Tutaj mamy kolor szary, więc przenosimy się na szarą kartę. Na karcie szarej najmniejszą bańką jest bańka czerwona, co powoduje, że wracamy na kartę czerwoną. Ponieważ już tu byliśmy, to jest właśnie nasze rozwiązanie. Czyli w jaki sposób gramy? Odkrywamy zadanie, podążamy, podążamy za tokiem wskazanym przez karty, następnie zaklepujemy tę kartę, która się powtarza. Zaklepujemy tę kartę. Naszymi punktami jest karta zaklepana i karta, która do niej doprowadziła. Czyli to są moje dwa punkty. Natomiast karta z zadaniem trafia z powrotem do stosu zielonego na sam koniec. Drugi zawodnik odkrywa kolejną dowolną kartę i w tym samym czasie wykonujemy zadanie w naszych głowach. Największa bańka na karcie niebieskiej. Jest to bańka żółta. Przechodzimy na kartę żółtą. Na żółtej jest to bańka czerwona. Na czerwonej zielona. Na zielonej niebieska. Na niebieskiej już byliśmy, tak? Zaklepujemy. Przeszliśmy drogę przez cztery karty, tak? Czyli żółta, czerwona, zielona i wróciliśmy na niebieską. Wszystkie te cztery karty, osoba, która pierwsza zaklepała, wszystkie te cztery karty stanowią jej, jej punkt. Powiedzmy, że były to punkty zdobyte przez mojego przeciwnika. I karta niebieska wraca na dno stosu. Kolejna runda. Trzeci zawodnik odkrywa dowolną kartę.
Na zielonej karcie sprawdzamy, których baniek jest najmniej. Najmniej jest baniek czerwonych. Na czerwonej szarych. Na szarej najmniej jest niebieskich. Na niebieskiej najmniej jest żółtych. Na żółtej najmniej jest czerwonych. Zaklepujemy, bo już tu byliśmy. A tak naprawdę przeszliśmy przez wszystkie kolory w tej rundzie. Czyli osoba, która pierwsza zaklepała kartę czerwoną, a zaznaczam, że wszyscy gramy w tym samym czasie, w tej rundzie miała szansę zdobyć aż pięć kart. I powiedzmy, że nie zdobył tego trzeci, trzeci gracz, tylko zdobyłam to ja jako gracz pierwszy, czyli to te nadal są moje punkty, a karta zielona wraca pod spód stosu zielonego. Kiedy gra się kończy? Gra się kończy, kiedy w jednym ze stosów wyczerpią się karty. Kto wygrywa? Oczywiście ten, kto zdobędzie jak najwięcej kart. Gra jest bardzo szybka, bardzo dynamiczna, nie jest grą łatwą, ale na pewno ciekawą i poprawiającą pracę szarych komórek. Bardzo polecamy.